21 marca z inicjatywy księdza proboszcza parafii akademickiej Mariusza Kozłowskiego odbyła się nocna droga krzyżowa dla mężczyzn. Wystartowali o godzinie 20 spod krzyża misyjnego. Stamtąd bowiem zaczęło się męskie wędrowanie. Do sanktuarium św. Józefa w Nisku szli około 10 kilometrów. Trasa przebiegała wzdłuż Sanu żółtym szlakiem turystycznym. Panowie mieli ze sobą latarki, wygodne buty i odpowiedni na taką wyprawę strój. W wyznaczonych miejscach odczytywano rozważania. To był marsz milczenia, skupienia, pełen modlitwy i trudu. Droga nie wiodła bowiem asfaltową ulicą, a zwykłą polną. W ciemnościach nie było łatwo przemierzyć taką trasę. Panowie do sanktuarium św. Józefa dotarli dopiero około 22:00. Tam w kościele czekały na nich kobiety. Wspólne rozważanie tajemnicy bolesnej Różańca Świętego było początkiem modlitw. Na końcu zawierzono parafię i jej rodziny świętemu Józefowi. Pomysł takiej drogi krzyżowej powstał w czasie wieczornej wizyty u pewnej rodziny w Stalowej Woli. Nie jest on nowy. W Polsce podobne wydarzenia mają od dawna miejsce. Ksiądz Jacek Stryczek, pomysłodawca i inicjator akcji Szlachetna Paczka, zaproponował swego czasu podobne nabożeństwo w środowisku, gdzie pracował. Piątkowe rozważania są właśnie jego autorstwa. Ksiądz Jacek kiedyś wspominał: ja tę drogę krzyżową od dawna nosiłem w sobie, zrodziła się z buntu. Ten bunt jest odczuwalny w wielu ostrych słowach. Najpierw problem sygnalizowały dziewczyny w duszpasterstwie akademickich. Dziś prawdziwych mężczyzn już nie ma. Potem paru facetów zawiodło mnie. Nie paru, paru dziesięciu. Nie, paruset. Nagle odkryłem, że żyję wśród słabeuszy, a największe skupiska mężczyzn są w pubach. Tam jedyną, jedyną dla nich męską przygodą jest piwo. To prawda, też robi wrażenie. Reszcie zanikają mięśnie przed komputerem. Statystyki mówią, 90% wolontariuszy to wolontariuszki. Jak pięknie brzmi stylistyka tego zdania. Wolontariusze przekształcają się w wolontariuszki. W kościele też ich nie ma. Męska wiara wyraża się teraz kategorycznie. Idź żono, idź z dziećmi do kościoła. Rozesłanie żon. Tak jakby zasady, ideały, przekonania nie były męską sprawą. Religia jest wyjątkowo męska, pomaga zrozumieć świat, tłumaczy i przekazuje zasady. Wskazuje, za co warto oddać życie, tak jak męska inicjacja Jezusa na pustyni. To próba tworzy mężczyznę. Potem odważne zmaganie się i trwanie przy prawdzie. Niezwykła siła ofiarowana potrzebującym. Wreszcie śmierć. On szedł z krzyżem w spiekocie dnia i w szarym pyle dróg, oni w ciepłą, wiosenną noc. W piątek stalowowolscy mężczyźni, naśladując Chrystusa, powędrowali jego śladami. Niosąc swój codzienny krzyż, rozważając mękę pańską, udali się w drogę krzyżową.